Hołudzi, ujawnię wysoce poufną strategię Helene Hadsell, mającą na celu przyciągnięcie większej obfitości, pieniędzy i dostatku do Twojego życia. Helene Hadsell była niezwykłą kobietą, znana ze swojej nadzwyczajnej umiejętności wygrywania konkursów i zdobywania niesamowitych nagród. Opracowała unikalne podejście do wykorzystania mocy umysłu i technik wizualizacji do materializacji swoich pragnień. Ale jak możesz zastosować metodę Helene Hadsell, aby manifestować więcej obfitości i dostatku w swoim życiu? Jak możesz zmienić swoje życie, korzystając z mocy swoich myśli? To dokładnie to, co zamierzam podzielić się w tym filmie. Zanim wyruszymy w tę transformacyjną podróż, zachęcam Cię do uważnego słuchania każdego słowa, które powiem. Informacje i pomysły, które zaraz podzielę się z Tobą, mają potencjał trwałej transformacji Twojego życia. Zasługujesz na życie obfite, radosne i udane. Czas odkryć tajemnicę Helene Hadsell i nauczyć się, jak precyzyjnie manifestować swoje pragnienia. Zarezerwuj chwilę dla siebie, skoncentruj swoją uwagę i bądź gotowy odkryć, jak prosić i otrzymywać od wszechświata. Zacznijmy razem tę oświecającą podróż. Helene Hadsell, renomowana królowa konkursów, zgromadziła cenniejsze nagrody niż ktokolwiek inny. Dzieliła się swoimi tajemnicami z entuzjazmem i ciepłem. Prawdziwym kluczem do sukcesu, zgodnie z sugestią Helene w dniu przekazania domu swojemu mężowi w tajemniczy sposób, jest myślenie pozytywne i zachowywanie się, jakbyś już był zaskoczony. Helene była absolutnie pewna, że dom będzie ich, nawet przed losowaniem. Nawet poprosiła męża, aby wziął dzień wolnego i przygotował się do odebrania nagrody dzień wcześniej. To, co sprawia, że ta historia jest naprawdę niezwykła, to nie tylko to, że wygrali, ale gdy prezes firmy sponsorującej zadzwonił, aby poinformować zwycięzców, że poczekają na powrót męża, Helene odpowiedziała pewnie, że już jest w domu, czekając na dostawę domu. To zaskoczyło firmę, a byli jeszcze bardziej zdziwieni, gdy szczęśliwa para przedstawiła już przygotowane plany instalacji i dostosowania do domu. Helene mocno wierzyła, że wygra. Można by ją uznać za bardzo szczęśliwą kobietę, ale dogłębna analiza ujawnia, że szczęście nie miało nic wspólnego z sukcesem Helene. Wygrywała we wszystkich konkursach, w których brała udział do tego momentu, począwszy od samochodów, mebli, sprzętu audio, ubrań i jedzenia, aż po podróże do Europy. Zawsze, gdy Helene czegoś pragnęła, po prostu szukała konkursu, w którym to było oferowane, brała udział i wygrywała.
Na swoje urodziny, gdy wyraziła pragnienie bycia w Paryżu, degustując kieliszek wina, wzięła udział w konkursie sponsorowanym przez firmę sportową MNACS, która rozdawała podróż do Europy. Brała udział oddzielnie, wybierając Paryż i Wenecję. Kto, twoim zdaniem, ponownie wygrał? Co ciekawe, znacznie przed losowaniem mąż i żona załatwili paszporty i inne niezbędne dokumenty. Szczęśliwy szlak Heleny rozpoczął się w 1958 roku, gdy przeczytała książkę Moc pozytywnego myślenia u dr Normana Vincente. Słowa lekarza ją zainspirowały: możesz mieć to, czego chcesz, jeśli dokładnie wiesz, czego chcesz. W tamtym momencie mąż czytał magazyn wędkarski i skomentował: możesz mieć cokolwiek chcesz. Ja chcę te łodzie do wędkowania. Wzięła udział w konkursie i go wygrała. Jej krąg przyjaciół obejmował zmarłego Normana Vincente, dr Josepha Murphy'ego, autora Mocy Twojego podświadomego umysłu oraz Joe Vitale z filmu The Secret. Słyszałeś już o tych wszystkich nazwiskach na moim kanale, prawda? I wiesz, jak niesamowite są ich techniki i jak dobrze działają. Według Heleny kluczowy jest znany, ale tajemniczy koncept, którego nauczyła się dzięki mocy pozytywnego myślenia, wyraźne wizualizowanie rzeczy, jakbyś już je posiadał. Ta idea jest często powtarzana w inspirujących książkach samopomocy. Dodaję jednak, że tylko nieliczni naprawdę ją wdrażają. Formuła jest prosta, ale potężna. Wybierz i zdecyduj, czego chcesz, czekaj na to, wyobraź sobie, jakby już się stało, wiesz, że już to masz, i przyjmij to. Ta formuła doskonale sprawdziła się dla Heleny, która napisała wiele książek. Prawdziwie udana osoba to ta, która myśli pozytywnie. Kiedy stosujesz pozytywne myślenie w swoim życiu, sukces zastępuje porażkę, aż porażka przestaje istnieć. Niektórzy szukają miłości, inni pragną poprawić zdrowie i ciało, podczas gdy niektórzy marzą o sławie i bogactwie. Niestety wielu nie ma jasności co do tego, czego naprawdę pragną, rozpraszając swoje pragnienia między nieskończonymi możliwościami, które nie mają mocy się zmaterializować. Ci ludzie kwestionują swoje plany i zapominają zastanowić się, dlaczego nie odnoszą sukcesu. Opierają się pomysłowi, że pozytywne podejście i kontrola umysłu mogą przekształcić każde pragnienie w rzeczywistość. Możesz osiągnąć wszystko, co ja osiągnąłem, i więcej. To głęboka prawda, potwierdzona przez samego Jezusa Chrystusa. Książka o pozytywnym myśleniu pozostawiła we mnie trwały ślad. Byłem zdeterminowany udowodnić sobie, że cokolwiek umysł może sobie wyobrazić i uwierzyć, może być osiągnięte poprzez pozytywne myślenie. Krok 1. Określ jasny cel. To jest fundament twojej manifestacyjnej podróży.
Kluczowe jest posiadanie klarownego zrozumienia tego, czego naprawdę pragniesz. Poświęć czas na zgłębienie najgłębszych pragnień swojego serca i ustal konkretny i mierzalny cel. Gdy masz wyraźne wyobrażenie tego, czego pragniesz, wszechświat może zharmonizować swoje siły, aby przynieść to do ciebie. Marsz wielkimi snami i bądź konkretny co do tego, co chcesz zmanifestować. Niemniej jednak kluczowe jest pozbycie się fałszywych przekonań na temat udziału w konkursach czy przyciągania obfitości. Zrozum, dlaczego i jak ludzie odnoszą sukcesy. Zmień swoje myślenie z obawy przed porażką na oczekiwanie sukcesu. Przyjmij myślenie, że nie ma porażki, zamiast tego traktuj opóźnienia lub przeszkody jako tymczasowe przestoje w twojej podróży ku pożądanemu rezultatowi. Wierz, że wszechświat pracuje na twoją korzyść, układając doskonały moment, aby twoje manifestacje stały się rzeczywistością. Krok 2. Nigdy nie podsycaj wątpliwości. Wątpliwości działają jak przeszkody, które mogą zablokować przepływ pozytywnej energii i zakłócić proces manifestacji. Zamiast tego, pielęgnuj niezachwianą wiarę w swoją zdolność do manifestowania swoich pragnień. Wierz w moc swoich myśli i intencji. Kiedy pojawiają się wątpliwości, rozpoznaj je, ale wybierz nie przywiązywać się do nich. Przypomnij sobie o swoich przeszłych sukcesach i momentach, gdy już zmanifestowałeś swoje pragnienia. Wierz, że ta sama siła jest w tobie, aby przyciągać i manifestować cokolwiek zechcesz. Krok 3. Przekonanie siebie do osiągnięcia czegoś to proces, który może być osiągnięty poprzez powtarzanie. Tutaj pojawiają się afirmacje i wizualizacja. Afirmacje to pozytywne oświadczenia, które powtarzasz sobie, wzmacniając swoją wiarę w manifestację swoich pragnień. Wybierz afirmacje, które rezonują z tobą i odzwierciedlają pożądany rezultat. Powtarzaj je codziennie z przekonaniem i emocją, jak gdyby już się zmaterializowały. Wizualizacja to kolejne potężne narzędzie w metodzie Helene Hadsell. Zamknij oczy i wyobraź sobie wyraźnie samego siebie, już doświadczającego pożądanego rezultatu. Zobacz szczegóły, poczuj emocje i zanurz się w tej rzeczywistości. Wizualizacja pomaga zharmonizować twoje myśli, emocje i energię z pożądaną manifestacją. Regularne wizualizowanie pożądanego rezultatu tworzy potężny magnes dla jego spełnienia. Helene używała jeszcze jednej techniki, czyli stosowania afirmacji. Powtarzała pozytywne oświadczenia i afirmacje, które potwierdzały jej wiarę w zdolność do przyciągania i otrzymywania swoich pragnień.
Te afirmacje były wypowiadane w teraźniejszym czasie, jak gdyby jej pożądany rezultat już się zmaterializował. Wyrażając swoje pragnienia z przekonaniem i emocją, wyrównywała swoją podświadomość ze swoimi świadomymi intencjami. Helene również rozumiała znaczenie utrzymania pozytywnej mentalności. Wybierała skupienie się na pozytywnych myślach, emocjach i oczekiwaniach, nawet w obliczu wyzwań czy przeciwności. Taka pozytywna mentalność tworzy żyzne gleby dla manifestacji Twoich pragnień. Ponadto Helene podejmowała zainspirowane działania w kierunku swoich celów. Aktywnie poszukiwała okazji, takich jak udział w konkursach czy aktywności związane z pożądanymi rezultatami. Nie tylko czekała, aż rzeczy się wydarzą, aktywnie angażowała się w interakcję z światem, wierząc, że jej działania zgodzą się z planem wszechświata, aby przynieść jej pragnienia do spełnienia. Włączając te praktyczne techniki do własnej praktyki manifestacyjnej, pamiętaj, że konsekwencja i wytrwałość są kluczowe. Tak jak Helene Hadsell pilnie stosowała te techniki w ciągu czasu, ważne jest, aby pozostać zaangażowanym w swojej podróży manifestacyjnej. Wiesz, że wszechświat działa na Twoją korzyść i że Twoje pragnienia są w drodze. Dziękuję za oglądanie. Do następnego filmu.